Witam Państwa. Mamy początek sierpnia 25 roku. Zaprzysiężenie Karola Nawrockiego zrobiło ogromne wrażenie na zgromadzonych tłumach. Wrogowie Polski zgrzytają zębami, ale stało się. Trawestująca snyka już nie cofnie się życia fal, nic skargi nie pomogą, daremne żale, próżny trud. Polska pójdzie swoją drogą. Choćby się premier skichał w rajtuzy, nie cofnie tego. To jest postać złożona, ten nasz premier, niejednoznaczna osoba. Jeszcze tydzień temu mówiłem, że nie popieram połajanek, jakimi obrzucano pana Tuska z powodu absencji podczas rocznicy Powstania Warszawskiego. Akurat wtedy zachował się jak należy. Chyba tak mi się wydaje. To nie jest jego historia, nie jest jego prawda, krewni w mogiłach nie jego. Nie musi udawać, że go powstanie obchodzi. Ten kawaler wielu medali, orderów niemieckich, prawda, nagród jest dyskretny w okazywaniu szacunku mieszkańcom kraju, w którym przyszło mu wykonać misję premiera. Znany idol Tom Cruise zakończył swoją serię Mission Impossible. Don Tusk swoją Mission Possible kontynuuje na polecenie przełożonych. Zmotywowany jest, zajadły, nieustępliwy, co zaliczy jaką wpadkę, znika na kilka dni, by ze sztabem operacji wypracować dalsze postępowanie. Twardy zawodnik z mocnym zapleczem za Odrą. Z tego powodu rozpoczynająca się właśnie w tych dniach koabitacja z nowym prezydentem Karolem Nawrockim zapowiada się bardzo interesująco. Nie będziemy się nudzić, proszę Państwa. Choć kończyli ten sam wydział, różni ich właściwie wszystko. Stosunek do Polski, stosunek do Niemców, ideologia, praktyka, ale i wiek. Dla mnie, prywatnie biorąc, to jest pozytywny szok, że mamy prezydenta urodzonego w 83 roku. Proszę Państwa, ja już wtedy byłem stary. Ja to doceniam, co się stało. Podczas karnawału Solidarności 80-81 patrzyłem ze wzruszeniem, ale trochę z pozycji wujka, jak młodzież w halach fabrycznych na mityngach śpiewa ze mną, żeby Polska była Polską. Prezydent Duda też w gruncie rzeczy z mojej perspektywy to młodzieniec, jednak trochę otarł się o klimaty PRL-u, o tamtą mentalność, złogi, nałogi. Wiedział, dlaczego starsze roczniki mają dość tego PRL-u i tego nieszczęścia w bloku sowieckim. Jestem przekonany, że prezydent Nawrocki z racji głębokiej wiedzy historycznej rozumie to wszystko dokładnie, co tu przeżywały starsze roczniki. No ale rozumienie to jedno, a emocje dawnych pokoleń trudno opisać. Dla mnie nie do akceptacji jest wasalna pozycja Polski w relacjach z Niemcami. To jest efekt poprzednich kadencji lewicowo-liberalnych rządów zafiksowanych na poddaństwie, przynoszącym prywatne korzyści kilku liderom za cenę degradacji całego kraju.
20 lat temu, wstępując do Unii Europejskiej, wierzyliśmy w partnerstwo, <coughs> w partnerskie relacje z Niemcami i ogólnie biorąc fair play. Ale to się nie powiodło. Oni w każdej dziedzinie chcą decydować o naszych sprawach, o kopalniach, rolnictwie, o rotmistrzu Pileckim, imigrantach, edukacji i tak dalej. Niemcy, opamiętajcie się, zabierzcie stąd swojego pracownika na początek, to może kiedyś się jakoś dogadamy. No ale to jest dygresja. Przede wszystkim, proszę Państwa, gratuluję szanownemu elektoratowi trafnego wyboru. Wiwat prezydent Polski! Czołem rodacy! Niech żyje Polska!